Nie, ty dziadu jeden. Zaraz się zawalimy. Nie będzie po tobie. Ha, ha. Co? Ale po mnie wcale. Nigdy mnie nie zwalisz. Ha, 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 ha. Elo, elo, Kusmandelo, elo, elo, Kusmandelo. Siemanko, w dzisiejszym odcinku ja powracają, no, przytulanki powróciły i będą, będziemy o nich nagrywać o nas, czyli, a my lecimy do filmiku i nie przedłużamy. Elo. Tak, gdzie jest Pikachu? No, szukam go jest 2 dni, nawet można powiedzieć 2 miesiące, a go dalej tu nie ma. Ej, ty, co? Ej, ty, za tobą. Chodź, za tobą, zobacz, zobacz. To ja, wiewiórka. O, wiewiórka, o, cześć wiewiórka, chodziliśmy razem do szkoły. Ja, siema. A jak u ciebie, Ewat? Dobrze, no. Trochę jest ciężko, ale no jest dobrze. A skąd ty się tu znalazłeś? No, z Pikachu zabłądziliśmy. Wlecieliśmy do fabryki, bo Pikachu, ja poleciałem, Pikachu na moich plecach i uderzyliśmy w coś i się obudzili właśnie tutaj, bo nie wiem, czy chyba w cegłu uderzyli, ale jakoś nie pamiętam, jak to było. No, jak? Nie, a jak było ciężko. A gdzie wy nawet lecieliście? Najpierw mi powiedz. My lecieliśmy do domu, ale nam się nie udało. A ty skąd tu się wziąłeś? Powiedz mi. Jak ty mówiłeś, że zostajesz w domu i tam czekasz na nas, kiedy wrócimy. Właśnie, pamiętasz, jak byłem u ciebie w domu? To właśnie nie było was 2 tygodnie, a ja chciałem pójść. Zapytałem się mamy i poszłem i się tu znalazłem i głodni jesteśmy. Ja mam orzecha, to ja nigdy nie będę głodny, bo ja mam takich spiętec w kieszeni. A ja nie mam. No szkoda. Aj, no szkoda. O Jezus, co się tu... No, co robimy najpierw?
Kolejny raz nie wiem, gdzie oni są. Muszę ich znaleźć jakoś. Tylko powiedzcie mi jak. Wiem, zostawicie suba i lajka, to może go znajdę z nich i zjem ich. Dawajcie, zostawcie, zostawcie. Dobra, zostawiliście, szukamy ich. O, są tam. Czekajcie, muszę się ukryć. Dobra, taka kryjówka jest okej. Dobra, patrzymy. Idziemy, musimy popracować, żeby uciec stąd. No musimy, nawet, bo to jest straszne. Chodź tam, bo tam może być fajnie. Okej. Znaleźć tajne przejście. Czemu? Co ty mi... No, musimy raczej. No to fajnie, jakieś cegiełki, cegiełki i tyle. Dobra, a może tam? Ej, tam jest jakaś dziura. Dobra, ja muszę sprawdzić, przecisnę. Jest git! Jestem! Jesteś, dobra, to ja też lecę. Dobra. Jest. Wróciliśmy. Dobra. Dobra, chodź. Orzech, chodź tu. Tu nie ma nic raczej. To co robimy? Dobra, plan B. Lecimy tam. Na drugą stronę. Dobra. Kolejny raz. Wrócili do nas. To teraz lecimy. Dobra, jestem. Teraz chodź, wstajemy. Dobra, dobra, jest dobrze. O nie, to ten gówniarz. Elo, gównie. Co ty tu robisz? Zesrałeś się. Ja wcale nie zesrałem się. A, a, a.